Numer piętnasty. Chrystus w nas. Żyjący Chrystus, cudownie zrodzony, ponurymi chodził ścieżkami ziemi, promieniejąc światłem, swoją świętością w głąb nocy grzechu, walcząc z ciemnością. Umierający Chrystus, krew Jego cenna, to pieczęć pokoju z Bogiem, bezcenna. Wypełnia duszę najwspanialszą miłością i przygotowaną w górze wspólną radością. Chrystus wywyższony, wszystko dokonane, Świat odkupiony, zwycięstwo odniesione. Z anielskich zastępów mnóstwem wspaniałym zaśpiewamy radosną pieśń zbawienia i chwały. Żyjący Chrystus potrzebny nam do istnienia. Miłujący duszom udziela posilenia. Umierający Chrystus naszym odkupieniem. Zmartwychwstały Chrystus dla nas wyzwoleniem. Chrystus w nas to nasza wielka potrzeba. Żyć z Bogiem z dala od grzechu, a blisko nieba. Chrystus, którego miłość nasze serca napełni, podbije wolę naszą, która Jego wolę spełni.